Akademia Quartz zawitała do Politechniki Warszawskiej. Słuchajcie, trema przeogromna. Tutaj spotykamy się z ludźmi, którzy na Wydziale Samochodów i Maszyn Roboczych tak naprawdę będą tworzyły trzon tej polskiej inżynierii i tej naszej motoryzacji, mam nadzieję. Więc Akademia po pierwsze ma ich do tego przybliżyć, a jednocześnie pokazać, z jakimi problemami się na chwilę obecną zmaga motoryzacja.
Myślę, że rozwiano wiele mitów podczas tego spotkania.
Bardzo nam się podobała, przede wszystkim quiz interaktywny, co pozwalało na aktywne uczestniczenie w całej akademii.
Akademia Quartz to również rozbijanie takich mitów, które krążą. Szczerze mówiąc, trochę mnie zdziwiło, że było kilka osób na takiej szanowanej uczelni, która nie do końca wiedziała, jak lepkość wpływa na pracę silnika i dlaczego nie powinniśmy tymi parametrami olejowymi w ogóle się bawić i manewrować bez wiedzy przygotowawczej, bez wiedzy inżynierskiej. Więc myślę, że to było bardzo dobre spotkanie.
Przed chwilą podpisałem umowę o współpracy z firmą TotalEnergies, znaną i ogromną korporacją, co jest dla mnie powodem do wielkiej radości i dumy. Nie chodzi nam tylko o to, żeby uczyć teorii i podstaw, co jest oczywistą naszą misją, ale przede wszystkim związki z biznesem, z otoczeniem społeczno-ekonomicznym to dla nas jest esencja. Tak jak i TotalEnergies, tak jak i w ogóle cały świat teraz ulega pewnej transformacji energetycznej. My staramy się wpisać jako wydział również ten trend, przekształcając nasze programy dydaktyczne tak, aby wpisywały się właśnie w energię odzyskiwalną, w zieloną energię, dokładnie wpisując się w te same wartości, o których w firmie TotalEnergies również chodzi. Dlatego myślę, że efekt naszej współpracy będzie czystą synergią z obopólną korzyścią, na co nie tylko liczę, ale jestem tego pewien.
I think it's the start of a nice chapter. For us, I think what we're really looking forward to with this university is, first of all, connecting with, let's say, the next generation of mechanics and of people who are going to be working in our field, but also to be working with a center of excellence to be able to drive the higher standards for us as we try to develop new products and continuously look to the market for that.